Witajcie, ja jestem Osto, to trzeci odcinek Zagrajmy w Machinarium. Kontynuujemy podróż i teraz musimy zagrać e, z tym robotem w coś, co przypomina kółko i krzyżyk, tylko że e, na większą ilość kratek. Trzeba ustawić mm, pięć śrubek e, na ukos, w poziomie lub w pionie. Na początku przegram, żebyście zobaczyli, e, co się stanie, jeżeli przegramy. On tylko nas wyśmieje, złoży to wszystko do swojego pudełeczka. No i więc zagram jeszcze raz i tym razem spróbuję wygrać. No i tutaj jedno i wygrałem. Ten się zezłościł. I teraz y, zbieramy te wszystkie śrubki. Możemy przy okazji zajrz-, zaj-, zajrzeć przez to okienko. I tutaj znowu spotykamy, e, sabotażystów. Zabieramy jeszcze lep na muchy. I zbieramy cztery pozostałe, e, śrubki. Jeszcze dwie. No i ostatnia tutaj. Teraz możemy wyjść. I podchodzimy tutaj. E, następnie bierzemy lep na muchy i próbujemy złapać owady. No i jak zebraliśmy te muchy, e, wracamy, jeszcze wyrzuci, e, wracamy do tej knajpy. Teraz, e, te muchy, o, e, musimy tak jakby dać mm, temu robotowi i zacznie się odganiać od tych owadów. I teraz, e, będziemy mogli przetoczyć tą skrzynkę do jednego z muzyków.
I będzie mógł na tym zagrać. To oczywiście ma zastąpić bęben. Voila. No i jak widzimy, rzuciła doniczką. Teraz naprawiamy następny instrument. Mm. Aha, chyba muszę bliżej podejść, bo tutaj się nie da. Dobra, a więc tu zostawię w ekwipunku i bliżej podejdę. No i teraz e, dajemy te śrubki temu robotowi. I teraz on e, pokaże nam swoje umiejętności. Oczywiście spotka się to z niezadowoleniem tego robota na górze i te, tym razem rzuci doniczką e, z tą roślinką. I teraz zabieramy tą roślinkę. I następnie idziemy na górę. Po tych schodach. I dalej na górę. Tutaj nic nas nie będzie interesować. No i trafiamy na taki placyk. I tutaj rozmawiamy z tym robotem. A następnie zabieramy korbę z tego miejsca.
Tutaj właśnie patrzymy na tą kartkę i jest taki sam, e, taka sama ikonka jak tutaj. Teraz łączymy tą korbę w tym miejscu i musimy tak przesunąć, aby czerwona wskazówka znajdowała się na e, siódemce, a czarna wskazówka znajdowała się na tym znaku, który widzieliśmy na kartce. E, jedno okrążenie czerwonej e, wskazówki to e, przesunięcie się e, o jedną jednostkę e, czarnej wskazówki. Teraz jak widzimy, ten robot wchodzi do środka i możemy zobaczyć na tą kartkę, co na niej pisze. I tutaj mamy taki znak jak o tutaj i cyfra sześć. I ponownie kręcimy korbą. Teraz musimy trochę dłużej. I teraz wystarczy przesunąć tylko czerwoną wskazówkę na środek. OK. I ten robot wychodzi. A zaraz wejdzie o ten, który tam siedzi i czyta. Już przestał czytać gazetę. Teraz my wchodzimy tam na górę i zabieramy ten przedmiot. Myślę, że jemu się nie przyda. Nam bardziej się może przydać. I schodzimy na dół. A teraz podchodzimy do tego robota e, na wózku. No i ten robot e, chce, żebyśmy przynieśli mu trochę oleju do oliwiarki.
No to czemu się nie zgodzić? Bierzemy od niego oliwiarkę. I musimy się troszeczkę cofnąć. Jeszcze na dół. I teraz em, musimy pójść e, właśnie do tej bramy. Teraz bierzemy tą oliwiarkę i kładziemy na tej plamie, na której wcześniej e, robot się poślizgnął. I zbierzemy chyba cztery krople. Myślę, że wystarczy. I zabieramy. I teraz wracamy do tamtego robota. I teraz podchodzimy tutaj. A następnie podajemy mu mm, pełną oliwiarkę.
Na tym się nie skończy, bo teraz chcę e, olej słonecznikowy. A więc teraz także nie odmawiamy. I teraz musimy iść po tych schodach na górę. No i tutaj zakończę ten odcinek. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zachęcam również do komentowania i subskrybowania. Cześć, trzymajcie się.